Swoją podróż przez Arabię Saudyjską chciałabym rozpocząć od nowoczesnej części Riyadu, czyli od stolicy. Jestem w tej chwili w takim bardzo charakterystycznym punkcie przy budynku Skybridge Tower. Jest to budynek liczący trzysta metrów wysokości. Uznawany jest w tej chwili za najwyższy budynek nie tylko w Rijadzie, ale także na Półwyspie Arabskim. I tam właśnie nad tą dziurą w budynku znajduje się most. Ten most ma sześćdziesiąt pięć metrów długości, waży trzysta ton. Jest on punktem widokowym, można na niego wjechać, pokonując tę odległość za pomocą dwóch wind. Pierwsza winda wjeżdża na siedemdziesiąte siódme piętro, pokonuje ten dystans w pięćdziesiąt sekund, druga dojeżdża na piętro dziewięćdziesiąte dziewiąte i ta podróż trwa czterdzieści sekund. W tym budynku znajdują się galerie handlowe, oczywiście butiki różnych światowych marek, znajduje się też meczet, ale oczywiście najbardziej znany jest ten budynek właśnie ze względu na ten most, z którego rozciąga się niezwykły widok na cały Riyadh. Riyadh właściwie otoczony jest pustynią, jak większość miast tutaj w Arabii Saudyjskiej. Także patrząc na to wszystko z góry, aż, aż się w głowie nie mieści, że to wszystko jakby powstało na, na piasku. Tutaj już jest właśnie widok. Riyadh jest ogromny. I tak jak gdzieś w ogóle mało jest informacji na temat Arabii Saudyjskiej, nawet do znalezienia w internecie. Jest to kraj, który od niedawna przyjmuje turystów i właściwie trzeba przyznać, że tych turystów tu w ogóle nie ma. Tu nie ma jeszcze żadnego przemysłu pamiątkarskiego. Nie widzi się w ogóle przybyszów, no może z wyjątkiem jakiejś twarzy z Azji, ale to z reguły też są biznesmeni, a nie turyści. I tak jak ktoś kiedyś napisał na jakichś angielskojęzycznych stronach o Rijadzie, że tutaj nie ma chodników, tak reszta już we wszelkich artykulikach, relacjach ten, to zdanie powtarza. Tymczasem to nie jest tak, że nie ma tutaj chodników, tylko po prostu te punkty, które interesują przybyszów najbardziej, te atrakcje turystyczne, one są od siebie oddalone tak bardzo, że pomiędzy nimi prowadzą drogi szybkiego ruchu. Są to często drogi pięcio-, sześcio-, nawet siedmiopasmowe, także no, generalnie przy drogach szybkiego ruchu przeważnie nie ma chodników, tak, no ale już przybe-, kiedy się przybędzie do tego miejsca docelowego, można tam normalnie chodzić w, w tym obrębie. Tymczasem, no, żeby dostać się z miejsca do miejsc-, z miejsc, z miejsca na miejsce, no rzeczywiście Generalnie trzeba posiłkować się Uberem, on jest tutaj doskonale rozwinięty, bo jako tako nie ma komunikacji miejskiej, nie ma jeszcze metra, bo ono jest w budowie, także taksówki albo Uber to jest właściwie jedyne wyjście, żeby przemieszczać się po Rijadzie. Naprawdę jest to miasto gigantyczne. Ono cały czas się rozwija, cały czas się rozbudowuje. Jest w ogóle taki plan, żeby w krótkim czasie to miasto było największą tutaj metropolią na Półwyspie Arabskim. Ma ono przebić Dubaj, Abu Dhabi i aha, jeszcze jedno sprostowanie, że Arabia Saudyjska to nie są Emiraty Arabskie, tak jak często się spotykam mówiąc o Arabii Saudyjskiej, ktoś mi od razu mówi o Dubaju i o Abu Dhabi. Te, to są dwa odrębne kraje i, i Saudyjczycy y, też nie lubią, kiedy i, im tutaj porównuje się ich, aha, Arabia Saudyjska, Dubaj, no nie, no raczej, no my też chyba nie lubimy, kiedy nas się wsadza do jednego garnka, nie wiem, z, z Rosjanami, czy no z kimkolwiek. Każdy chce się czuć, każdy czuje się obywatelem swojego kraju i, i jakby nie lubi jakichś porównywania. A tymczasem tak samo tutaj, kiedy widać taki troszeczkę no, konkurencję między tymi dwoma krajami. Arabia Saudyjska chce w krótkim czasie przebić Emiraty Arabskie. Emiraty Arabskie na pewno tak szybko przebić się nie dadzą, także, ale naprawdę są to dwa odrębne kraje. Saudyjczycy są bardzo dumni z tego, że są Saudyjczykami. Akurat dane mi było być tutaj dwudziestego trzeciego września, kiedy jest święto niepodległości. To, co się wyprawiało na ulicach, te wszystkie parady, ten kult flagi, no naprawdę aż łza się wokół kręciła, jak może wyglądać lokalny patriotyzm. I rzeczywiście to jeszcze raz trzeba podkreślić, że Saudyjczycy są bardzo dumni ze swojej narodowości, ze swojej kultury, ze swojej historii. Są na każdym kroku, podkreślają tą swoją historię. Cieszą się, że, ludzi, że ktoś tutaj przyjeżdża, że się chce z tą historią zapoznać. I na każdym miejscu też starają się służyć turyście z pomocą.